Witaj w podcaście skierowanym do branży IT i cyberbezpieczeństwa. Najważniejsze newsy, realne zagrożenia i kluczowe wydarzenia z branży, ściśle wybrane dla Ciebie i tylko to, co naprawdę warto wiedzieć, żeby być na bieżąco. Zapraszamy.
W dzisiejszym odcinku Zero-daye Microsoftu, błąd agenta OpenClaw oraz naruszenie w serwisie Flickr przez systemy trzecie. Microsoft łata aktywnie wykorzystywane podatności Zero-Day w systemach Windows. W ramach lutowego cyklu aktualizacji w 2026 roku koncern Microsoft Corporation wydał krytyczne poprawki eliminujące dwie aktywnie wykorzystywane luki typu Zero-Day, które zagrażały integralności systemów operacyjnych w organizacjach na całym świecie. Pierwsza z nich, oznaczona jako Common Vulnerabilities and Exposures 2026-21412, dotyczy ominięcia zabezpieczeń funkcji Windows Smart Screen, co pozwalało grupom typu APT na dostarczanie złośliwego oprogramowania bez wyzwalania ostrzeżeń systemowych dla użytkownika końcowego. Druga podatność, zidentyfikowana w jądrze systemu Windows, umożliwiała napastnikom eskalację uprawnień do poziomu systemu, co w połączeniu z technikami zdalnego dostępu otwierało drogę do pełnej kompromitacji kontrolerów domeny w sieciach korporacyjnych. Inżynierowie bezpieczeństwa w Stanach Zjednoczonych Ameryki oraz Unii Europejskiej podkreślają, że opóźnienie wdrożenia tych łatek w systemach zarządzania aktualizacjami może skutkować niekontrolowanym rozprzestrzenianiem się oprogramowania ransomware, dlatego zaleca się natychmiastową weryfikację stanu ochrony wszystkich punktów końcowych i serwerów. Krytyczna luka w agencie OpenClaw umożliwia zdalne przejęcie kontroli nad infrastrukturą. Otwartoźródłowy projekt agenta sztucznej inteligencji o nazwie OpenClaw, który zyskał popularność dzięki możliwości lokalnego wdrażania modeli językowych, zmaga się z poważnym błędem bezpieczeństwa pozwalającym na zdalne wykonywanie kodu. Badacze zidentyfikowali lukę w module odpowiedzialnym za wywoływanie narzędzi zewnętrznych, gdzie brak odpowiedniej sanityzacji danych wejściowych pozwala na przeprowadzenie ataku typu prompt injection, który wymusza na agencie uruchomienie dowolnych komend w powłoce systemowej serwera. W wyniku tej podatności nieautoryzowani użytkownicy mogą uzyskać dostęp do interfejsów programistycznych aplikacji oraz tajnych kluczy dostępowych przechowywanych w zmiennych środowiskowych kontenerów, co naraża firmy na straty finansowe liczone w tysiącach dolarów amerykańskich. Deweloperzy OpenClaw apelują do administratorów technologii informacyjnych o natychmiastowe przejście na wersję 0.9.4, która wprowadza rygorystyczne piaskownice dla procesów wykonywanych przez sztuczną inteligencję oraz blokuje możliwość bezpośredniej interakcji modelu z jądrem systemu operacyjnego bez wieloskładnikowej autoryzacji.
Naruszenie danych w serwisie Flickr wynikające z kompromitacji zewnętrznego systemu poczty elektronicznej. Serwis Flickr poinformował o incydencie bezpieczeństwa, w wyniku którego doszło do nieautoryzowanego dostępu do metadanych użytkowników oraz ich adresów poczty elektronicznej poprzez włamanie do systemów zewnętrznego dostawcy usług mailingowych. Chociaż przedstawiciele platformy zapewniają, że hasła użytkowników oraz same fotografie pozostały bezpieczne dzięki silnemu szyfrowaniu i izolacji baz danych, to wyciek adresów e-mail stanowi poważne ryzyko przeprowadzenia precyzyjnych kampanii typu spear phishing wymierzonych w społeczność profesjonalnych fotografów. Analiza powłamaniowa wykazała, że napastnicy wykorzystali luki w systemie dostawcy zewnętrznego, aby pobrać listy subskrybentów oraz logi aktywności, co jest klasycznym przykładem ataku na łańcuch dostaw w nowoczesnej infrastrukturze cyfrowej. Specjaliści do spraw cyberbezpieczeństwa zalecają użytkownikom Flickr zachowanie szczególnej czujności przy otwieraniu wiadomości dotyczących rzekomych naruszeń praw autorskich i sugerują wdrożenie systemów wykrywania i reagowania na punktach końcowych w celu monitorowania nietypowych prób logowania, które mogą nastąpić po skorelowaniu wyciekłych danych z innymi bazami dostępnymi w sieci.
Patronem dzisiejszego odcinka jest firma Selfpost i ich rozwiązanie.
Selfpost – Twój własny punkt odbioru przesyłek. Nie musisz czekać na kuriera czy jeździć po odbiór paczek. To Twoje przesyłki będą bezpiecznie czekać na Ciebie. www.selfpost.pl. To były wiadomości ze świata IT i cyberbezpieczeństwa. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, podziel się nim z innymi i wesprzyj naszą inicjatywę. Wierzymy, że wiedza i doświadczenie realnie zwiększają bezpieczeństwo, dlatego chcemy łączyć specjalistów IT i wspólnie budować silniejszy, bardziej odporny ekosystem technologiczny w Polsce. Udostępnij, skomentuj i oceń. Dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy do kolejnych odcinków.